Zostawiam za sobą Sobótkę, w której dzisiaj nocowałem. Troszkę pruszy śnieg, miało być ładniej od rana. Okno pogodowe spodziewane o 13, kiedy na Ślęży będą najładniejsze, miejmy nadzieję, widoki. Ruszyłem z Sobótki żółtym szlakiem, a więc klasyczne podejście, ale trochę inaczej, ponieważ zamiast iść do końca żółtym szlakiem, wybrałem się, wyskoczyłem w bok na Gozdnicę, która ma 318 metrów. Można ją zdobyć łatwiejszą drogą z przełęczy albo w zimie, tak jak dzisiaj, nieco trudniejszą od strony miejscowości. Górka niewysoka, niepozorna. To jest ta... Idę na drugi wierzchołek, gdzieś tutaj było dojście. Niepozorna, lekko górująca nad Sobótką. I myślicie sobie, że jak jedziecie na Ślężę, to nie warto tych mniejszych zdobywać. Nic bardziej mylnego. Są one bardzo fajne. A z takich niepozornych górek potrafi być całkiem fajny widok. Tu na drugim wierzchołku miejsce ogniskowe, ławka, klasyka, nic się tu nie zmieniło. A tam w dole Sobótka. Być może widzicie kościół, który dzisiaj rano gdzieś tu powinien być, mijałem. Ślęża to dość fajna góra pierwszego kontaktu. Na przykład jadąc z Wielkopolski jest to pierwszy znaczący wierzchołek, który wyraźnie góruje nad okolicą i widać Ślężę z bardzo wielu miejsc. Przygody sudeckie polecam zacząć chociażby właśnie od Ślęży. Przełęcz, proszę Państwa. Tu dochodzi żółty szlak. Tu pamiętam, są dosyć dziwne malowidła przy tym schronisku. Zaraz je zobaczymy. Krasnoludki opanowały winiarnię. Samochód zignorujcie. Generalnie krasnoludki w różnych konfiguracjach. No i fajnie. Fajnie, że takie miejsca są. Tu na przełęcz łatwo dojechać samochodem. Dzieci mają frajdę w znajdywaniu kolejnych krasnoludków czy kolejnych stworów. Zobaczę, czy schronisko czynne. Światło się świeci, jest nadzieja. Ogród Bajent. PTTK to powinno być otwarte. Idziemy.
Fajnie, że są książki. Raczki. Niestety, pod górę było pod Gozdnicą, chociaż to dopiero 300 metrów, było dosyć ślisko, więc będzie jeszcze bardziej ślisko. Dlatego raczki, nie raki. Raki pamiętacie z tatrzańskiego odcinka z Jankiem, moim przyjacielem, kolegą. Zdobywaliśmy wtedy, próbowaliśmy zdobyć kozi z 4 stawów i tam mieliśmy raki. Dzisiaj mamy raczki. Łańcuch na dole. To się chyba zahaczało. Na pewno mnie opierniczycie. Robię to źle, wiem. Ta guma nie powinna być tak naciągana. No tak, jak się nie pomyśli, to się nie zrobi. Tutaj wyraźnie jest napis front. A więc po raz kolejny sam sobie gratuluję kompletnej porażki, jeśli chodzi o metodykę zakładania raków, raczków, ale efekt jest taki, że chociaż z bólami i z ogromnym stresem, to raczki na butach są, a więc idziemy. Drugi dzisiaj wierzchołek. Wieżyca ma już ponad 400 metrów, jest na żółtym szlaku na Ślężę, patrząc od przełęczy pod Wieżycą właśnie i od Sobótki. 400 chyba 15 metrów. Minąłem Gozdnicę, minąłem Wieżycę, przede mną już tylko Ślęża, chociaż w pionie jeszcze 250 metrów. Dlaczego Ślęża górą pierwszego kontaktu? Bo na przykład jadąc z Wielkopolski, to właśnie tą górę widzimy jako pierwszą górującą za Wrocławiem. Po drugie, często wybieracie się, wiem o tym, bo widzę w internecie, że piszecie, właśnie na Ślężę, na przykład z dziećmi, jako tą pierwszą górą, którą chcecie przetestować, którą chcecie sprawdzić, a tym samym sprawdzić samych siebie i własne dzieci. Jest tutaj wszystko, co powinna mieć góra. Jest schronisko na szczycie, jest jedno schronisko na przełęczy, jest wygodna druga przełęcz Tąpadła, na której będziemy w następnym odcinku. Dość fajne podejście, ale w sumie w pionie około 400, w niektórych miejscach 500 metrów, także całkiem ok, ale też nie za dużo, dzieci powinny dać radę. Czy Ślęża ma Potencjał długodystansowy, czyli coś, co mnie chyba najbardziej interesuje. Sama Ślęża i Radunia i okoliczne szczyciki może nie, ale Ślęża w połączeniu z innymi wariantami już tak. Planuję taką trasę pieszą czterodniową z Wrocławia do Barda. To jest chyba zielony szlak i potem na Ślęży zmienia się w żółty i czerwony przez, zdaje się, wzgórza niemczańskie. I taka czterodniówka przede mną, być może w tym roku się uda. I właśnie ten szlak idzie w tym moim wariancie Wrocław-Bardo przez Ślężę. Także jak najbardziej potencjał długodystansowy jest, aczkolwiek pamiętajcie, że Ślęża i okoliczne pagórki to tak naprawdę wyspa. W promieniu paru kilometrów są górki, a potem robi się dosyć płasko. Czyli jeśli męczą Was długodystansowe wędrówki po dość płaskim terenie, tak jak na przykład w Paczkowie na GSS-ie, no to nie jest to dla Was. Nie będę się specjalnie skupiał na jakichś takich starożytnych pozostałościach, które tutaj są. Pokażę je teraz w obrazkach. To jest fajna lekcja dla młodego człowieka, lekcja historii. Pokazać, co tu było. A było trochę magicznie. Ja skupiam się w tym filmie i w pozostałych na przede wszystkim dystansach, najlepiej długich dystansach. Dzisiaj przejdę około 30 km. Wy w tym filmie zobaczycie pierwszą połowę, a mianowicie trasę z Sobótki na Ślężę. Tam zakończymy dzisiejszy film, ale za tydzień, dla mnie minie zaledwie parę minut, a dla Was cały tydzień, będzie prawdziwa perełka, na którą już zapraszam. Skalna Perć, najmniej chyba znana część Ślęży, rzadko wybierana trasa, owszem trudniejsza, ale bardzo, bardzo fajna. Droga żółtym szlakiem z Sobótki na Ślężę jest bardzo dobra. Podejście pod wieżycę strome, ale zakończone efektowną wieżą widokową, która jednak nie zawsze jest czynna. Warto to jakoś sprawdzić. Ale ciekawszy widok na samej górze, więc nie trzeba wchodzić na tą pierwszą wieżę na wieżycy. Droga szeroka, ale warto tutaj, tak jak ja, wybrać się w ciągu tygodnia. Dzisiaj zamiast w pracy jestem na Ślęży i bardzo mnie to cieszy. Jest poniedziałek. Spotkałem zaledwie trzech biegaczy, z którymi wymieniłem się krótkim cześć i każdy pobiegł, poszedł w swoją drogę. Natomiast gdyby teraz była sobota albo niedziela, to spotkałbym tutaj 1/4 Wrocławia.
A tu mamy ciekawą bardzo formę reklamy. Czyli tam. Tam już przebłyskuje wierzchołek Ślęży. Zaraz będę na szczycie. Czas Sobótki godzina 15 z samego miasta, czyli całkiem nieźle. Cały zaparowany, ale już w schronisku na Ślęży. Także tutaj odpoczynek i potem zobaczymy, co widać z wieży, a widać coraz więcej. Ale zobaczcie, krzesła nawet mają tutaj takie kultowe rzeźby, właściwie wizerunki rzeźb. No i oznaczenie wysokości Ślęża 718 metrów i fajne schronisko, które polecam. Jak widać, sam szczyt Ślęży jest tak duży, że mógłby tu lądować nie jeden śmigłowiec. Bywało, że widziałem tutaj na szczycie niemal 100 osób i wszyscy się mieścili. A idziemy teraz na punkt widokowy. W sumie w Sudetach tak dużo miejsca na szczycie to jest w pewnym sensie rzadkość.
Tutaj jest dosyć wąski otwór, więc plecak można zostawić na dole i kijki i włazić. Na Ślęży widoki jeszcze takie sobie. Widoki wrócą za 2 godziny, kiedy ja tu wrócę, kiedy będzie szczyt pogodowy. Na razie widoki nie będą nam za bardzo potrzebne, ponieważ pójdziemy w stronę Skalnej Perci, a tam liczą się skałki i fajne ścieżki. Widoki nie są aż tak istotne. Kończymy zatem pierwszy odcinek. Mi przeskok do kolejnego zajmie kilka sekund, a wy na kolejny poczekacie tydzień. Premiera za tydzień w piątek będzie o Skalnej Perci. Także do zobaczenia za tydzień.